Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Jakby wiosna nam zapukała dziś do okien, mamy bardzo ładną pogodę. Patrząc na naszego dzisiejszego gościa, aż by się chciało gdzieś właśnie pojechać na jakąś fajną, rodzinną wyprawę. Jest to Fiat Freemont w wersji Black Code z roku 2015. Wersja ta była dostępna od roku 2014. Wprowadzono ją po to do gamy Fiata Fremonta, że miała troszkę rozruszać sprzedaż. Czy ją rozruszała? Trudno powiedzieć, nie znam statystyk, natomiast trochę tych Fiatów po naszych drogach jeździ. Jest to model dość udany, dość poszukiwany, no i na rynku wtórnym niedrogi. Tak wyposażony samochód, a wyposażenie pokażę Wam zaraz, w roku 2015 kosztował gdzieś koło 180 tysięcy złotych, więc wiadomo, że był tańszy niż BMW X5. Natomiast to nie ta klasa samochodu. Był to samochód dla kogoś też no, dość zamożnego. Diesel 170 koni, 340 Nm. Skrzynia biegów automatyczna. Napęd na wszystkie koła. Napęd na wszystkie koła. No uważam, że kupować SUV-a, samochód terenowy z napędem tylko na przód, to troszeczkę jest dziwne, aczkolwiek no w ostatnim czasie jakby nie było, to się dzieje. Hak holowniczy. Przejdziemy do wnętrza od razu. Zobaczcie, we Fremontach są takie fajne siedziska dla dzieciaków. No nie musimy tutaj w tym momencie już, jak mamy dwójkę dzieci z tyłu, każdemu osobno targać fotelika, wkładać, wyjmować, no bo o, zobaczcie, tu kawałek sobie pociągamy i mamy siedzonko złożone. Ta kanapa jeździ, ona jest w tej chwili przysunięta do przodu, po to, aby pokazać Wam, jak duży jest bagażnik. Samochód no bardzo, bardzo rodzinny. Zobaczcie, tu mamy wtyczki. Tu mamy monitor, żeby dzieciaki się nie nudziły nam, żeby sobie mogły oglądać, żeby nam nie zawracały głowy, mamo, tato i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest tak naprawdę przemyślane. No nie mogę bagażnika otworzyć, chyba musiałem drzwi zatrzasnąć. Przejdziemy sobie od razu do przodu. Fotele skórzane, fotele elektryczne, wszystkie wskaźniki, wszystkie przełączniki dobrej jakości. Dacie wiarę, że taki sam przełącznik od świateł Taki sam guzik od włączania samochodu i wiele, wiele innych takich akcentów znajdziecie zarówno w Dodge'u Challengerze, jak i Maserati Quattroporte. No dziwne, ale prawdziwe. Chyba żeby otworzyć bagażnik, muszę tu wyłączyć silnik. To też zrobię, bo koniecznie chcę Wam ten bagażnik pokazać. Skurcze jest niesamowicie duży. Jest bardzo duży, jest bardzo fajny. Jest taki, jak powinien mieć bagażnik samochód rodzinny. Przejdźmy może do wyposażenia. Nawigacja, telefon, kamera cofania, którą Wam zaraz pokażę. No, to nam się pokazują podgrzewane fotele. Tak, tu mamy całe wyposażenie. Radio, CD, klimatyzacja, telefon. No i nawigacja. Cała masa Fremontów, moi drodzy. Mając ten duży monitor, wcale nie ma nawigacji satelitarnej, także uważajcie na to. Uważajcie na to, bo to, że jest wyświetlacz, wcale nie świadczy o tym, że jest nawigacja. Kamera cofania. Bagażnik otworzę, kurczę, nagram shorta, jak otwieram bagażnik, bo muszę się tego auta jeszcze nauczyć. 175 tysięcy kilometrów oryginalnego przebiegu. Można sobie licznik zmienić na mile. Jest to, jakby nie było, bliźniaczy samochód Dodge'a Journey'a. Co tam się świeci ciśnienie, w którymś kole jest za mało powietrza, no jest jak zwykle za mało paliwa. Historia samochodu. Samochód przyjechał ze Szwecji, czyli z miejsca, gdzie tak naprawdę najłatwiej zbadać całą historię auta. Wystarczy wpisać numer rejestracyjny samochodu i o samochodzie już, moi drodzy, wszystko wiemy. Każdy jego przegląd, każdą jego zmienną sobie spokojnie odczytamy. Samochód w pełni sprawny, nic nie puka, nic nie stuka. Doskonale utrzymany. Kolor biała perła, nie biała lodówka, tylko perła. Skrzynia biegów, tu się możecie jej bać, bo zdania użytkowników są podzielone. Jedni mówią, że to jest bardzo fajna skrzynia, inni mówią, że potrafi być problemowa. No tu ktoś o tą skrzynię dbał, no bo nie ma szarpnięć, nie ma niepokojących dźwięków, nie ma żadnych zawahań. Pięknie utrzymane auto, bez rysek, bez gniotek, nie nosi żadnych ponadnormatywnych śladów użytkowania. Zapraszam, polecam.